Dalej, ekipo! Już budować czas! A nawet budować w podskokach! Hop, hop, zmierzmy to raz.
Hop, hop, świetny to czas!
Hop, hop, plecak masz.
Hop, hop, radę dasz!
Śrubę wkręć, Gotów cel znak!
bo masz dziś chęć! Bo potrafisz tak!
Buduj tak, buduj przez cały dzień.
buduj tak,
Buduj tak, z pięknego coś to zmień.
buduj tak, O tak!
Hop, hop, kończmy już!
Hop, hop,
cel nasz jest tuż!
Hop, hop!
I to dopiero psiastyczny diabelski młyn. Świetna robota, ekipo!
Tak!
Uuu, to coś dla mnie świetne jest! Może już czas na pierwszy test?
No pewnie, marketowy Gabrielu. Czas na przejażdżkę!
O, uwielbiam być tak wysoko! I uwielbiam to, że jedzie tak wolno! To jest dzień cudny na plaży!
Dobrze usłyszeć, że to wyśpiewałeś, marketowy Gabrielu.
Tak, mógłbym się w kółko tak bawić. Łapiesz? W kółko! <laughs> Załapałem, bo kręcimy się w kółko. <laughs> Ale śmieszne.